Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale, a dziś w roli głównej będzie ta RK, która była na sprzedaż. Niedługo wyjeżdża do klienta, praktycznie już jest skończona i zobaczymy, co w niej się zmieniło. Także zaczynamy. I tutaj możecie zobaczyć, felgi mamy już odmalowane, już żółty kolor nam nie przebija. No to jest taka tutaj stylistyczna uwaga, ale przejdźmy sobie do tego, co tutaj jest dołożone. Jest przy niej ładowacz przedni, no więc nie mogło zabraknąć do góry na słupkach lamp drogowych, długie, krótkie. Oczywiście firma Sparex, linia odcięcia, pełna homologacja. W poprzednich naszych odcinkach na naszym kanale możecie znaleźć więcej na temat tej lampy. Link do tych produktów wszystkich znajdziesz pod tym filmem. Obok od razu mamy oczywiście kierunkowskaz firmy Waś, oczywiście też ma homologację. Tak samo jak w lampach z Horpolu. Mamy efekt neon na światłach postojowych, czyli w koło ta obrysówka. To od niedawna są też również w naszej ofercie te lampy pasujące właśnie do John Deere'ów. No i oczywiście jak już mamy tutaj dużo lamp LEDowych, no to nie mogło zabraknąć tych w masce. Mamy tutaj na środku mamy do góry światła długie. Oczywiście w technologii LED, firma UTV. Po bokach mamy robocze, też w technologii LED, firma UTV. No i na dole mamy światła mijania, czyli tak zwane krótkie. Oczywiście soczewka LEDowa również firmy UTV. No tutaj jeszcze klient sobie zażyczył, więc chłopaki montowali. Mamy obrysówki na dachu. Niedługo będą w naszej ofercie. Niestety na stronie jeszcze ich nie ma, ale myślę, że niedługo się pojawią. No i dodatkowo mamy fanfary na dachu zamontowane, to też klient chciał. Tutaj lampy ostrzegawcze, dwie sztuki. No tego już nie mogło zabraknąć, jak już jest tak oświetlony ciągnik, no to z jedną lampą ostrzegawczą by to słabo wyglądało, więc tutaj są dwie z prawej i z lewej strony. Oczywiście tutaj mamy na zwykłą żarówkę oryginał, to samo co by przyszło w oryginale, czyli mamy tutaj Helle. Oczywiście takie lampy są dostępne oraz uchwyty do tych właśnie modeli, gdybyście chcieli sobie dokupić. No tutaj wszystkie lampy LEDowe w dachu, te robocze i tutaj z tyłu na błotnikach oczywiście były przy tym ciągniku, jak był sprowadzony. No i tutaj nic nie zmienialiśmy, te lampy działają, więc tutaj nie było nic robione. Zostały te, które przyjechały razem z ciągnikiem. I tak jak tutaj widzicie, akurat ten ciągnik przyjechał z łącznikiem oryginalnym hydraulicznym i tutaj możecie zauważyć tą różnicę, jak ten łącznik powinien wyglądać. Jeśli chodzi o kostkę do podłączenia przewodów z prawej strony, ta kostka, tak jak tutaj widzicie, nie wypada na środku łącznika, tylko jest na boku, żebyście mogli go sobie właśnie w tej pozycji, gdy nie jest podpięty pod maszynę, śmiało tutaj zahaczyć, żeby nam nic nie przeszkadzało. To musicie zwracać właśnie na to uwagę, żeby ta kostka była na boku. Tak jest w oryginale i tak jest również w naszych łącznikach w zamienniku, te, które mamy w naszej ofercie. Oczywiście w naszej ofercie jest łącznik w zamienniku, hak jest CBMA, bardzo wysoka jakość, porównywalna do oryginału. Oczywiście w tych łącznikach występują różne długości, więc gdybyście chcieli jakiś dobrać, to warto podjechać pod swoją maszynę, zmierzyć, jaki jest potrzebny, przedzwonić do nas, a my dobierzemy Wam odpowiednik po tej właśnie długości. No i tutaj ten ciągnik będzie dużo chodził w transporcie, z tego co wiem. Następny jego właściciel, dużo właśnie te maszyny u nich chodzą w transporcie, więc tutaj nie mogło zabraknąć zaczepów. Oczywiście mamy tutaj K80 suwany poziomo do transportu. Naprawdę mega sprawa, na tej kuli K80 nie czuć po prostu, jak ta przyczepa nam szarpie, bo tutaj wszystko ładnie na ciasno nam chodzi. Jest to dużo wygodniejsze i dużo bezpieczniejsze i dużo więcej możecie tutaj ciężaru na ten zaczep zaczepić. Do góry mamy standardowy Sauermana automatyczny zaczep pod takie zwykłe przyczepy. Akurat tutaj nie ma linki, ale można założyć linkę, że można sobie automatycznie wyhaczyć przyczepę. I na temat tych zaczepów również nagrywaliśmy osobny odcinek, a wszystko znajdziesz na naszym kanale na YouTubie. Ja myślę, że w tym odcinku to już wszystko. Gdybyście chcieli dobrać części do swojej maszyny, no to tutaj Wam się wyświetli numer. Pod spodem macie kod rabatowy, możecie skorzystać z tego kodu na naszej stronie. A w tym odcinku to już wszystko. Ja zapraszam Was na kolejne filmy. Cześć!